Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak robić automatyczne wideo highlights ze zdjęć, które mamy w galerii w naszym nowym telefonie HTC Desire 500. Robimy to w bardzo prosty sposób, naciskamy po prostu pokaz slajdów i robi nam się automatyczny pokaz slajdów. Możemy sobie wybrać na przykład przejście, w jaki sposób mają się zdjęcia zmieniać, ewentualnie dobrać własną muzykę z utworów, które mamy wgrane na telefonie. Fajniejszą sprawą jest na przykład korzystanie z możliwości aparatu, który sam nam komponuje. Tutaj mamy oczywiście już wgraną muzyczkę jakąś. Możemy zmieniać tutaj ewentualnie styl, w jakim miałaby się ta cała prezentacja odbywać. Zmienia wtedy się również muzyczka. Możemy ewentualnie wybrać zawartość, czyli niektóre zdjęcia, które chcemy, żeby były, aczkolwiek niektóre, żeby się tam nie pojawiały. Ewentualnie, jeżeli żaden nie będzie zaznaczony, będą się pojawiać wszystkie na zmianę zdjęcia, jakie posiadamy w pamięci naszego telefonu. To była funkcja video highlights. Dzięki, cześć.